Szansę na to, by być trzecim zawodnikiem tego cyklu. No a czy dziś Kamil stanie na podium po raz trzeci w karierze tutaj na Holmenkollbakken? Na razie piąte miejsce. Mamy nadzieję, że atak na miejsce na podium Kamila. Spokojnie teraz, bardzo niespokojnie. No tam musiał być jakiś podmuch wiatru. Widzieli Państwo, co się stało w powietrzu z Polakiem. Nagle e, jakby chciało go przewrócić. No i to w efekcie daje tylko sto czternaście i pół metra.
Spóźniony niestety na progu. Ale tutaj, po, tutaj coś się wydarzyło.
Tutaj coś się musiało stać. No przecież e, nawet spóźnienie na progu, ale spokojna sylwetka w locie.
Nie, to nie, to już, to już była ostatnia faza lotu. To tutaj ten próg nie miał nic do rzeczy.
O.
O! A może, a może, bo troszkę przekrzywiony był faktycznie przy wyjściu.
No tak czy inaczej, e, Kamil nie zaatakuje miejsca na podium, jest klasyfikowany na osiemnastym miejscu.
Duża strata. No, obawiam się, że to może być yy, koszul lidera.
Utrata żółtej kamizelki lidera Pucharu Świata.